W zeszłym tygodniu parafia Krzyża Świętego, teraz ojcowie kapucyni. Festyny przyparafialne cieszą się ogromną popularnością. My jako portal My Łomża postanowiliśmy przekazać wam obraz prosto z ogrodów kapucyńskich. Jest z nami pani Kasia, koordynator dzisiejszej imprezy, można powiedzieć. To już jest drugi taki event, taka festyn przy parafii Ojców Kapucynów. Czy ciężko jest zorganizować coś takiego?
No na pewno każdą taką dużą imprezę jest bardzo trudno zorganizować. Przede wszystkim trzeba zebrać wokół siebie mnóstwo ludzi, którzy chcą z serca coś zrobić, bo tutaj wszyscy działają bardzo tak spontanicznie, wkładają całe swoje serce dla innych, prawda? Nikt nie bierze tu wynagrodzenia za cokolwiek. Wszyscy staramy się tak z dobrego serca wspierać ojców kapucynów w ich takiej fajnej pracy duszpasterskiej.
Jaki jest w ogóle cel tego festynu?
Celem tego festynu jest spotkanie się, wspólne przebywanie, świętowanie, na przykład dzisiaj pierwszego dnia lata. W zeszłym roku festyn ten był taki szczególny, bo był z okazji 250. rocznicy pobytu kapucynów w Łomży i tak się tutaj wszystkim ludziom spodobał, że w czasie kolędy ojciec proboszcz powiedział, że słyszał takie hasło, że chcemy festyn, chcemy festyn. No i zapadła taka decyzja, że zorganizujemy coś znowu właśnie wiosną, a się okazało, że no pierwszego dnia lata wyszło.
Rozumiem, że wszystko, co tutaj możemy znaleźć, choćby ta dmuchana zabawka dla dzieci, można powiedzieć, Wszystko jest za darmo, tak? Że tutaj nikt nie musi na nic pieniędzy wykładać, tak? Czy może zbierają ojcowie kapucyni na jakiś szczytny cel?
To znaczy tak, są tutaj powiedzmy takie dobrowolne ofiary, powiedzmy jak ta loteria, czy ciasta, które też wszyscy z dobrego serca przynieśli. Jeżeli ktoś ma taką ochotę, może taką dobrowolną ofiarę złożyć, bo tutaj przy parafii Ojców Kapucynów jest świetlica Promyczek, są ministranci, są młodzi ludzie, którzy wyjeżdżają, gromadzą się tu przy tym kościele, coś robią, pracują i wtedy można właściwie tym dzieciom coś dorzucić do jakiegoś wyjazdu wakacyjnego, jakoś pomóc.
Teren przy parafii jest rozległy. No, niecodziennie jesteśmy wpuszczani na dziedziniec, na te ogrody ojców kapucynów. Co możemy tutaj znaleźć?
Klasztor Ojców Kapucynów od pewnego czasu jakoś bardzo się otworzył tutaj na ludzi z naszego miasta, bo ojcowie kapucyni też włączyli się w akcję Noc Muzeów, też otwierają się, są takie dni, gdzie można właśnie wejść na ogrody do Ojców Kapucynów. No, takim szczególnym dniem są organizowane festyny. No i tutaj co możemy spotkać? Współdziałają tutaj z nami różne instytucje z naszego miasta, czyli to wszystko, co mamy takie ciekawe i fajne w naszym mieście, spotkało się na ogrodach Ojców Kapucynów. Jest to Muzeum Północno-Mazowieckie, jest oddział dla dzieci Miejskiej Biblioteki Publicznej, są właśnie grupy, które teraz słyszymy gdzieś tam w tle, śpiewają dzieciaki z MDKDŚT, które prowadzi pani Magda Sinow. Są zespoły muzyczne z Łomży, zespół Mikroklimat, no i wiele, wiele innych osób, które chciały tutaj być, chciały świętować, chciały wspólnie się bawić i tak jak widać, bardzo dużo ludzi przyszło, świetnie się bawimy, wspólnie tańczymy. Jest ogólnie miło, wesoło, chociaż na początku ten deszcz może troszeczkę przestraszył niektórych, ale myśmy się nie zrazili, schowaliśmy się na scenie, a teraz świeci piękne słońce i jest nam wesoło.
Jak mogliśmy zauważyć, ludzie świetnie się bawili i mimo że pogoda trochę postraszyła deszczem, tłumnie przybyli do ogrodów kapucyńskich. Miejmy nadzieję, że w przyszłych latach ta inicjatywa będzie kontynuowana.